Poleję syropem czekoladowym czekoladowe lody. Świetnie. Teraz będą jeszcze smaczniejsze. A wy co macie? Nie do wiary. Twoje lody są takie malutkie. Zobacz, jakie ja mam. Spójrz tam. Ojej, mam za duże wiadro lodów. Nie mogę tego utrzymać. Co się stało? Duże, średnie i małe porcje jedzenia challenge. Jestem taka szczęśliwa. Chcę już tego spróbować. Co? Czemu mam taką małą łyżkę? Będę jeść całą wieczność. No serio, można tylko to zobaczyć pod mikroskopem. A patrz, jaką łyżkę ma Tiffany. Po co mi taka ogromna łyżka do takich małych lodów? Przestańcie się ze mnie śmiać, to już jest nudne. No dobrze. Spróbuję zjeść lody w ten sposób. Jakie smaczne! Ojej, chwileczkę. Tylko niepotrzebnie zjadłam wiaderko. Ej, to bolało! Zrobiłaś to specjalnie. Mały pojedynek? No dalej. Daj spokój. Lepiej jedz swoją porcję. No dobra, chcę już tego spróbować. Mam tak dużo lodów. Zjem pierwszą kulkę. Ale dobre. Przyspieszę. Lody czekoladowe są moimi ulubionymi. Nie mogę przestać jeść. Czemu zrobiło się tak zimno? Zamarzłem. Zak, co się stało? Przykleiłeś się do łyżki? I zamarzłeś. Szkoda. Świetnie, reszta lodów jest dla mnie. Spróbuję. Ale dobre. Myślę, że Zak na pewno nie będzie miał nic przeciwko. Nareszcie się najem. Ale dobre. Zak miał rację. Czemu tu jest tak zimno? Tiffany, ty też zamarzłaś? Ech, czemu nie wiecie, kiedy przestać jeść lody? Super bohaterka Kate zaraz was uratuje. Ogrzeje was suszarkami do włosów. No dzięki, Kate, już wystarczy. Wpadłam na pomysł. Mogę stopić też swoje lody. Nie chcę zamarznąć tak jak wy. Zrobię sobie czekoladowy koktajl mleczny. Uwielbiam je. Super. Ekstra. O co chodzi, Zak? Mała łyżeczka, serio? Musisz jej użyć. Nie potrzebuję jej. Lepiej użyję tej rurki. Z jej pomocą wypiję swój koktajl. Jakie pyszne! Co za wyżerka. W sumie nie potrzebuję nawet tej słomki. Wleję koktajl prosto do buzi. O tak! Ale dobre. Kate, to przesada! Jak ty wyglądasz? O, jakie dobre! O, skończyłam. Troszeczkę się ubrudziłaś. Wyglądasz jak prosiak. No i co z tego?
I znowu mam małą porcję. Tym razem makaron. A wy co macie? Ja mam większą porcję, średnią. Super. Zak, ale masz szczęście. No, serio, zobaczcie, mam całe wiadro makaronu. Tyle widziałem tylko w snach. No to zaczynamy. Kto będzie pierwszy? Masz najmniejszą porcję, więc ty. No dobrze. Mam tu małe pałeczki z wykałaczek. Spróbujmy. To jest bardzo dobre. Zak, co ty zrobiłeś? O co ci chodzi? Znajdź wiaderko ze swoim makaronem, ale najpierw muszę je wymieszać. Patrz uważnie. No to zgaduj. Niech będzie to. O nie, nie zgadłam. Co? Zak, to przecież był mój makaron. Ale przegrałaś, więc jest mój. Obraziłam się na ciebie. Kate! Tiffany nie jest w nastroju. Mogę tu z tobą posiedzieć? No pewnie. Właśnie zaczynam jeść mój makaron. Ale to jest dobre. No, widzę. Skoro się nigdzie nie spieszysz, to zrobię ci malutkiego pranka. Wezmę jeden makaron i przywiążę go do jej tenisówki. Super. Prawie skończyła. Zobaczymy, co będzie. <laughs> Ojej, co się stało? <laughs> To był najlepszy prank w moim życiu. Tiffany, spadaj stąd, makaron jest mój. O, jakie dobre. Ale już mam dosyć jedzenia tego widelcami. Muszę coś wymyślić. O, już wiem. Mam tu ogromne mieszadło. Nakręcę na nie makaron. O tak, super. Makaron leci we wszystkich kierunkach. O, ale czad. Tak dobrze się bawię. Zak, przestań. Ło, tylko na to spójrzcie. Nakręciłem cały makaron. Wygląda super. No to próbuję. Och, pachnie niesamowicie. Co ty zrobiłeś? Dajcie spokój. To była niezła zabawa. Ach, palce lizać. O co wam chodzi? Spadło na was kilka makaroników. Czy to żart? O, pikantne chipsy, okropność. Kate, a ty co masz? O nie. Ja mam średnie opakowanie chipsów i też są ostre. Nie lubię niczego ostrego. Zak, to straszne. Będzie mi źle. Nie jem niczego ostrego. Patrz, co ma Tiffany. Słuchajcie, czemu ja to dostałam? Ogromna paczka ostrych chipsów. Panicznie boję się wszystkiego, co ostre. Moje usta będą mi płonąć. Widzicie tę przerażającą czerwoną papryczkę?
Boję się!
Spokojnie, dziewczyny, zacznę pierwszy. Mam małe opakowanie, zobaczymy, co się ze mną stanie. No dobra, wsypuję chipsy na język. Spróbujmy. No, może być. Wcale to nie było ostre. Zjem wszystko. Tak, żebyście się nie bały. Są pyszne. O, niepotrzebnie to zrobiłem. Mam w ustach pożar.
Dziękuję, że zapaliłeś mi świeczkę. Mogę pomyśleć życzenie. Już wiem, wymyśliłam. Chcę ogromną butelkę Coca-Coli. Hurra! Mam kolę! Jak fajnie.
To tak można było? Jestem w szoku, a wy?
Teraz mogę spróbować moich chipsów. Mam coś do picia. Ojej. Pachną nawet ostro. Dobrze, spróbuję pierwszego. Okej. Na razie okej. Teraz drugi chips. Wszystko w porządku. I jeszcze kilka. Muszę zjeść wszyściutko. Ojej. Już czuję tę ostrość. W środku wszystko mi płonie. O, czas na kolę. Szybko! O, piję. O, jest mi znacznie lepiej. Wow, Kate, to był fajny pomysł. Dałaś radę. Czyli teraz moja kolej. O nie. Nie chcę.
Dobrze, Tiffany.
Weź się w garść. To tylko troszkę ostre chipsy. Spróbujmy. Może łatwo znoszę ostrość? Jakie ogromne kawałki. Z każdym kęsem czuję, jak ciepło rośnie. Mam wrażenie, że jestem gdzieś na pustyni. A, chociaż nawet tam jest chłodniej. Tiffany, obudź się! Masz udar cieplny, obudź się!
O, dziękuję. Jest mi o wiele lepiej.
Co się dzieje?
Przyszedłem cię uratować. I jak? Lepiej ci? O, już się nie palisz.
Tak, co ty zrobiłeś? Jeśli podobało wam się nasze wideo, to dajcie lajka i subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia. Pa, pa!